Witajcie, chciałem Wam dzisiaj pokazać interfejs w smartfonie Nokia X z Androidem. Jest on typowy dla układu kafelkowego, jednak jest to Android. Tutaj mamy ostatnie wydarzenia w telefonie. Tak oto wygląda rozsuwane menu z góry. Wszystkie informacje są pokazywane na jednym ekranie głównym.
The cornfields dot the hillsides where once there were hickory and chestnut.
Telefon radzi sobie z wyświetlaniem pełnych stron internetowych. Działa całkiem sprawnie. I brakuje przycisku, który od razu cofałby do menu. Niestety ten Android, a dosłownie Nokia X, nie za bardzo radzi sobie z szybkim przewijaniem obrazu czy włączaniem aplikacji. Często zdarza się, że po prostu są zawieszki. Strasznie wolny jest pod tym względem telefon. Aż jestem niemiło zaskoczony, że tak optymalizacja została spartaczona, można powiedzieć.
The cornfields dot the hillsides where once there were hickory and chestnut.
Interfejs samych ustawień niczym specjalnym się nie wyróżnia. Według mnie największą zaletą w tym smartfonie to jest nawigacja. Działa ona nie tak szybko jak w smartfonach Lumia, ale naprawdę daje radę i podczas codziennej eksploatacji nigdy mnie nie zawiodła. Na więcej wniosków musicie poczekać do recenzji. Dzięki, hej.